To nowa usługa, jaką Urząd Miejski we Władysławowie wprowadził z dniem 1 stycznia. Mobilny urzędnik to usługa skierowana dla osób, które mają problem z tytułu niepełnosprawności bądź wieku w dotarciu tutaj do urzędu, aby załatwić sprawy właśnie urzędowe. Pracownik urzędu, który przyjedzie do osoby zainteresowanej, tak, pomoże wypełnić stosowny wniosek i dostarczy go z powrotem do urzędu. Jest to usługa skierowana do osób w wieku 60, które ukończyły 65 rok życia, a także osób niepełnosprawnych. Szereg spraw w ramach tej usługi można załatwić, od spraw meldunkowych Urzędu Stanu Cywilnego, czy też po zadania z zakresu referatu finansowo-budżetowego, czy referatu inwestycji, gospodarki komunalnej, czy też środowiska. Zgłoszenia są przyjmowane telefonicznie pod numerem telefonu 58 674 72. Osoba chętna zgłasza telefonicznie taką dyspozycję, pracownik ją przyjmuje, przygotowuje stosowny wniosek. W przeciągu 7 dni od zgłoszenia taka usługa jest realizowana w terenie.